Bambusowa księżniczka!
Dawno, dawno temu w dalekiej krainie żył sobie staruszek, który zajmował się zbieraniem łodyg bambusa.
O, to dziwne, dlaczego ten bambus tak błyszczy? <laughs> Ojej, jaka śliczna dziewczynka!
Moje piękne maleństwo.
Tak, jest bardzo ładna. Bóg zesłał nam śliczną dziewczynkę, ponieważ do tej pory nie mieliśmy swojego dziecka.
Myślę, że masz rację. Wychowamy ją w miłości i spokoju.
Z pewnością.
Dziewczynka szybko rosła i w ciągu niedługiego czasu stała się piękną, młodą damą.
O. O.
O, jakie to szczęście! Teraz będę mógł kupić mojej córce nowe kimono.
Staruszek i jego żona stali się wkrótce bardzo bogaci. Jednak pomimo tego nadmiar pieniędzy oddawali biednym ludziom, aby im pomóc.
Słyszałam, że urodziła się w łodydze bambusa.
Bambusowa księżniczka.
Bambusowa, to bambusowa księżniczka.
Księżniczka.
Księżniczka. Została nazwana bambusową księżniczką jeszcze zanim się o tym dowiedziano. Pewnego dnia staruszka odwiedziło pięciu młodzieńców pochodzących z arystokratycznych rodzin.
O...
Nazywam się Jan. Bardzo chciałbym pojąć bambusową księżniczkę za żonę.
Ja jestem Jakub. Proszę o rękę bambusowej księżniczki.
Nazywam się Adam. Uczynię bambusową księżniczkę najszczęśliwszą na świecie.
Mnie nazywają Olaf. Bardzo proszę o rękę państwa córki.
Jestem pewien, że bambusowa księżniczka jest mi przeznaczona.
Bardzo proszę!
Ale ja mam tylko przecież jedną córkę.
Będę najodpowiedniejszym mężem dla bambusowej księżniczki.
Ja będę najlepszym mężem. Najlepszym mężem.
Jak sądzisz, co teraz? Muszę pomyśleć, co powinniśmy teraz zrobić.
Jaka piękna.
Jest najpiękniejsza na świecie.
Urocza.
Jest idealna, aby zostać moją żoną.
Chciałabym was o coś prosić.
Ja, ja, jak to?
Chciałabym, aby każdy z was znalazł dla mnie pewien przedmiot. Opiszę dokładnie, co to jest. Ten, który jako pierwszy wykona to zadanie prawidłowo, będzie mógł zostać moim mężem.
Jak to? Co to takiego?
Powiedz szybko.
Zrobię wszystko, co zechcesz.
Chodzi o...
Szybko, szybko, szybko! Szybko, szybko, szybko!
Wszystko w porządku?
Proszę, ojcze, nie martw się. Jestem najszczęśliwsza, kiedy mogę być tutaj z tobą i razem z mamą.
Ależ jestem zmęczony. Może poproszę moich służących, aby nieśli mnie w lektyce.
Góry stają się coraz bardziej strome, więc nie jest możliwe, aby niesiono cię w lektyce, mój panie.
Masz rację, ciekaw jestem, dlaczego bambusowa księżniczka poprosiła mnie o zrobienie czegoś takiego.
Lordzie Janie, chciałabym, abyś znalazł i przyniósł mi kamienną misę Buddy, która podobno znajduje się w Indiach.
Wiem, że Indie są daleko, ale... Ile jeszcze trzeba iść? Kolejne trzy dni?
O nie, mój panie, znacznie dłużej.
A więc tydzień?
Znacznie dłużej. To może zająć sześć miesięcy lub nawet rok.
Co takiego? Nie ma mowy! Nie zrobię tego! To za daleko! Nogi mnie bolą, a ubrania są już brudne. Nie, nie chcę iść! A, kamienna misa! Idź, przynieś ją!
Ale ta misa nie jest kamienną misą Buddy, mój panie.
To nie ma znaczenia. Jeśli powiem jej, że to jest misa Buddy, którą znalazłem w Indiach, księżniczka nie zauważy różnicy. Ukryję się w górach na jakiś czas i przyniosę jej tę misę.
Ale to niemożliwe. Dlaczego bambusowa księżniczka prosi o takie rzeczy?
Lordzie Jakubie, proszę przynieś mi cudowną gałązkę z drzewa, które rośnie na górze wiecznej młodości.
Nie mam pojęcia, gdzie szukać góry wiecznej młodości.
On pochodzi ze stolicy, to bardzo znany artysta.
O, więc to ty jesteś najlepszym artystą w stolicy?
To bardzo miło z twojej strony. Jaką rzecz mógłbym dla ciebie wykonać, panie?
Chciałbym, żebyś zrobił dla mnie cudowną gałązkę.
A?
Z drzewa, które rośnie na górze młodości. W zasadzie to niewiele o nim wiem. Chciałbym, żebyś stworzył gałązkę podobną do tej.
Dobrze.
Najlepiej coś błyszczącego i luksusowego, jeśli możesz. Coś, co spodobałoby się dziewczynie.
O, czekam i czekam, a oni się spóźniają. O, Dlaczego jeszcze nie wrócili?
Haj.
Dałem dziesięciu mężczyznom bardzo dużo złotych monet i wysłałem ich, aby znaleźli to dla mnie. O nie, bambusowa księżniczka cały czas na to czeka.
Lordzie Adamie, to twoje zadanie. Chciałabym, abyś przyniósł mi szatę, która jest zrobiona ze skóry ognistego szczura.
Nigdy wcześniej nie słyszałem o czymś takim. Ojej, jestem spóźniony. Inni dotrą do księżniczki przede mną. Co mam zrobić? Co mam zrobić?
Lordzie Adamie!
O, wróciłeś. Udało ci się? Masz szatę ze skóry ognistego szczura?
Tak! W końcu udało mi się ją znaleźć. Oto ona, mój panie. To szata zrobiona ze skóry ognistego szczura.
Huh? Naprawdę?
Tak! Była bardzo droga, ale błagałem i oto ją mam.
Dobra robota, chodźmy! Chodźmy!
Dobrze.
Biegnijmy!
Hehehe. Ale świetnie poszło. To była tylko stara szata, którą gdzieś znalazłem, ale złote monety zatrzymam dla siebie.
Witam cię serdecznie, lordzie Janie.
Oto kamienna misa Buddy. Przyniosłem ją dla ciebie z dalekiej krainy, bambusowa księżniczko.
Naprawdę? Ale to nie jest ta misa, o którą cię prosiłam.
A, to, to niemożliwe. To, to na pewno ona jest.
Prawdziwa kamienna misa nie jest brudna tak jak ta. Misa Buddy świeciłaby swoim wewnętrznym blaskiem.
A, byłem przekonany.
Ta misa jest fałszywa.
Prze- przepraszam, bambusowa księżniczko, proszę, wybacz mi.
Witam cię serdecznie, lordzie Jakubie.
Oto cudowna gałązka z drzewa rosnącego na górze wiecznej młodości, którą udało mi się dla ciebie zdobyć. Jest wspaniała, prawda?
Och tak, ta gałązka naprawdę pochodzi z góry wiecznej młodości?
Oczywiście, że tak, księżniczko. To bardzo rzadkie, bogate w zdobieniu arcydzieło. E, w stolicy znalazłem znakomitego artystę, aby to wykonał.
Wykonał to?
E, nie, nie, nie to miałem na myśli.
Proszę, lordzie Jakubie, czy mógłbyś pospieszyć się i zapłacić mi za tę gałązkę, którą zrobiłem na twoją prośbę?
Znaczy...
O!
Eee, tak mi przykro.
Poczekaj, mój panie, oddaj pieniądze, które jesteś mi winien. Oddaj pieniądze!
Witaj, lordzie Adamie, masz to, o co cię prosiłam?
Bambusowa księżniczko. Oto szata, o którą prosiłaś. Jest zrobiona ze skóry ognistego szczura.
Jeżeli to naprawdę jest autentyczna szata, nie powinna spłonąć w ogniu.
Proszę, wypróbuj ją.
Ach!
O, o nie! To nie może być prawda!
Najwidoczniej ta szata jest fałszywa.
O, przepraszam cię!
Zostali już tylko dwaj.
Lordzie Olafie, jako twoje zadanie proszę cię o przyniesienie pięciu kul wiszących na szyi smoka.
Dobrze, księżniczko, nie lękam się niczego. Na pewno uda mi się zdobyć dla ciebie kulę z szyi smoka. Idę do ciebie, potworze!
Pomocy! Musiałem wzbudzić gniew bogów! Proszę, wybaczcie mi! Już nie chcę kul z szyi smoka! Nie chcę!
Jestem przerażony, mam lęk wysokości. To wszystko przez bambusową księżniczkę.
Lordzie Piotrze, chciałabym, żebyś mi przyniósł skorupkę, która ukryta jest w gnieździe jaskółki.
Ciekawe, czy ta skorupka naprawdę tam jest. To nie wygląda tak źle. Ale tam na dole jest mnóstwo dziewczyn, które na mnie patrzą.
Po co on tam wchodzi?
Bardzo dziwne. Po co on to robi?
Też nie ma co robić.
Widziałaś?
Ojej, jeszcze
Nie mogę dosięgnąć.
No, no właśnie, po co? Nie chcę już żadnej skorupki!
Tak to właśnie pięciu młodzieńców zrezygnowało z poślubienia bambusowej księżniczki.
Ojej, list od cesarza!
Tak, cesarz chce poślubić bambusową księżniczkę. Życzy sobie, aby przybyła do jego zamku.
Cesarz był najwyższym władcą panującym w całym kraju.
Bardzo mi przykro, ale bambusowa księżniczka źle się czuje.
Tak, prawie każdej nocy siedzi na zewnątrz i z tęsknotą spogląda na księżyc.
Kim jesteś?
Jestem cesarzem. Wieści o twojej niesamowitej urodzie dotarły również do mojego pałacu, więc jestem. Bambusowa księżniczko, co się stało?
Widzisz? Następnej nocy podczas pełni księżyca będę musiała stąd odejść, mój panie.
Dokąd?
O czym ty mówisz, moja córko?
Z powodu, którego nie mogę zdradzić, przybyłam tutaj z księżycowej krainy.
Z księżycowej krainy? Teraz już wiem. To dlatego jesteś taka niebiańsko piękna.
To dlatego działo się tu tyle tajemniczych rzeczy.
Ojej, chciałabym, żebyś została z nami na zawsze, księżniczko.
Też chciałabym zostać tu na zawsze, ale posłańcy księżyca przyjdą, aby zabrać mnie z powrotem.
O nie!
Proszę, ochroń bambusową księżniczkę! Nie pozwól posłańcom zabrać jej na księżyc!
Proszę, ochroń ją.
Ja też nie chcę, żebyś stąd odeszła.
Nadeszła noc, a wraz z nią następna pełnia księżyca.
Ojej, co to jest?
O. Do ataku! Ognia!
O, nie mogę się poruszać!
O, nie mogę się ruszać! O, nie mogę się poruszać! Dlaczego?
Bambusowa księżniczko!
Drodzy rodzice, bardzo wam dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiliście.
Córeczko!
Naprawdę chcesz nas opuścić?
Nigdy nie zapomnę czasu, który z wami spędziłam i cudownej opieki, jaką zawsze mnie otaczaliście. Nigdy nie zapomnę!
Córeczko!
Gdy spojrzę na księżyc, będzie mi ciebie przypominał.
Proszę, uważajcie na siebie! Do zobaczenia!
Żegnaj, księżniczko.
Żegnaj.
Bambusowa księżniczko.